Siema widzowie, dzisiaj będę was oprowadzać po papieżowicach. Idę się położyć spać, bo jest noc, ale was nie będę oprowadzać. Dobra. Dobra. Ale te pnącza rosną. Lecimy spać. Okej. Idziemy po pierwszą budowlę. Patrzcie, widzowie. Tutaj jest pierwszy domek papieżowic. Tu. Idę. I czarna koszulka. Dobra, widzowie. A jeszcze pokażę wam. O. Muszę te moby zabić. Ten domek się tak prezentuje. No dobra. I teraz idziemy. Druga budowla była tu. Z akwarium. Potem był ten bunkier. Tutaj.
No. Potem było... Sam już zapomniałem. Ma te dwa więzienia. Tutaj te dwa. Potem ten bunkier był. Zielone, zielone. To był taki widoczek. Potem pamiętam, że był posąg papieża. O. Potem była ta górka z tym bunkrem. Potem było to, ta plaża. I tutaj biegnie źródełko. Tutaj się zaczyna. Tam były te bunkry. O, tutaj. Tam są jeszcze jedne takie same bunkry, ale już tu nie będę was wprowadzać. No, potem było to źródełko tego jeziorka. Potem tu. Potem był ten dom. A nie. Potem było to. Potem był ten dom, w którym zasypiałem. Potem był ten lasek, ten no. Potem było to drzewko, potem to drzewko, to drzewko, a potem to drzewko. Potem pamiętam, było ten wieżowiec. Potem był ten. I potem był ten apartament z grillem. O, tutaj. Sobie idę. O, tu jest już fajnie. Tutaj już plancza zarosły. I można tutaj sobie normalnie wejść od Minecraft. Okej. Piętro mieszkalne, tu nie. Tu jest tylko jedno piętro mieszkalne. Reszta to magazyny. Okej. A potem był ten szpital. Ten szpital polowy.
No. Okej, widzowie. Teraz jeszcze wam pokażę tu wnętrze. Tutaj jest recepcja, ale tą recepcję to mój kolega przebudował, bo pamiętam, jak nagrywałem z tego. Tutaj są schody na górę. Są pokoje szpitalne. I tu. I teraz tutaj Niger buduje ten wieżowiec. W ogóle muszę wam powiedzieć, kto to jest Niger. Niger to jest mój kolega. A przed tym wieżowcem, nie pokazuję wam wszystkiego po kolei, przed tym wieżowcem był jeszcze most, którego nie nagrywałem. O, tutaj on wiedzie i tutaj ten most idzie do wioski, która jest koło Papieżowic. Dobra, widzowie, i to już wszystko. Jeszcze tylko wam pokażę, jakie Papieżowice są wielkie. Trochę takie same jak Wojanowice, ale mają więcej drzewek. Dobra, widzowie, subskrybujcie, lajkujcie, a ja się z wami żegnam.